Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym sprawdzić, jak to wygląda w poszczególnych saszetkach z kolekcji Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden. Chodzi, moi kochani, o to, czy na przykład w saszetce, gdzie jest Robert Lewandowski, będą wpadać jakieś lepsze karty, aniżeli w tych pozostałych. Wziąłem tutaj właśnie cztery rodzaje tych saszetek. Dwie z Robertem Lewandowskim. Tutaj mamy dwie z Frenkie de Jongiem. Na tej saszetce mamy Orbana, tutaj Pandew i czwarty rodzaj Kulusevski, Eriksen i Pukki. Więc będziemy otwierać na zmianę i zobaczymy, czy w danej saszetce na przykład trzy karty specjalne są, czy może dwie. Jakie te karty specjalne? Tutaj możecie zobaczyć, że jest karta U L, Jadon Sancho, czyli jedna z tych rzadszych, i do tego Joshua Kimmich, karta Fans Favorite. Bazówki to wiadomo są wszędzie, więc tego tutaj nie trzeba prezentować. Głównie chodzi o karty specjalne. Sergio Ramos Fans Favorite i Alvaro Morata Goal Machine. Czyli to są dwie specjalne z tej saszetki. Może zrobimy tak. Saszetki poukładamy tak, jak to ma miejsce, żebyśmy wiedzieli, o kogo chodzi. Teraz saszetka z Robertem Lewandowskim. No i tutaj jest Konoplianka Fans Favorite, Ukraina, i jest Polska. Przy okazji mamy właśnie Polaków też w tej saszetce. Glik, Szczęsny, Bednarek, Power Trio, Multiple. I saszetka, gdzie jest Frenkie de Jong. I tutaj też jest Polak. Ja nie mogę. Znowu Rarka Invincible. Kamil Grosicki, Fans Favorite. Dries Mertens, Goal Machine. No i wspomniana wcześniej Rarka, moi kochani. No znowu, że tak powiem, mam pozytywnego pecha, bo to już jest chyba moja trzecia albo czwarta Invincible w tej kolekcji, a one mają wpadać co pięćdziesiąt, chyba cztery saszetki.
Co pięćdziesiąt pięć. Tak, co pięćdziesiąt pięć. Więc no, ja to jednak mam szczęście do niektórych. W tamtej kolekcji, tej normalnej Euro dwa tysiące dwadzieścia też Invincible mi wpadała bardzo często. No i co? Wracamy ponownie tutaj od nowa. Mamy dwie specjalne. Second Skin Szwajcaria i Shining Star Antoine Griezmann. Więc jak to tutaj wyglądało z tymi kolejnymi Platinum, czyli te karty Platinum, to są Platinum, te dwie też są jedne z najrzadszych, więc w sumie, jak widzicie, w tych saszetkach, gdzie jest Kulusevski, Pukki i Eriksen, wpadły dwie karty. Nie wiem, czy to jest przypadek, czy tak będzie bardzo często. Lecimy z saszetką tutaj, gdzie jest Orban, Pandew. I tutaj są trzy specjalne, popatrzcie. Nie dwie, tylko trzy. Do tej pory tylko w tej saszetce była liczba trzech specjalnych. Rafael Varane, fans favorite. Arajuri Väisänen, Multiple Finlandia i Goal Stopper Olsen ze Szwecji. Teraz patrzymy, co u Roberta jest w saszetce. Dwie specjalne. Peter Pekarik, fans favorite, jest Polak. Jan Bednarek, Defensive Rock. No to też jest ciekawe, czy to jest przypadek, że w saszetkach z lewym wpadają Polacy, bo wcześniej mieliśmy multiple z Polski, a teraz mamy Bednarka. No i została nam ostatnia saszetka. I tutaj są dwie, tym razem specjalne. Wladimir Darida, fans favorite, Czechy. I multiple Power Trio z Danii. Tak więc, no moi kochani, jeżeli ktoś z Was otwierał już, to dajcie znać, sprawdźcie, jak to u Was wygląda. Czy też w tych saszetkach, gdzie jest Eriksen, Pukki i Kulusevski, wpadają Wam te karty Platinum bardzo często. Czy w saszetce tutaj z Frenkie de Jongiem rarki częściej wpadają. No a tam, gdzie jest Robert Lewandowski, czy Polacy na kartach częściej Wam wpadają. Ok, moi kochani, myślę, że to taki ciekawy odcinek. No jestem sam ciekaw, jak to u Was wygląda, czy będzie wyglądać, bo prędzej czy później kolekcja u nas też wyjdzie, więc wtedy możecie posprawdzać. Ok, moi kochani, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!